W dzisiejszym odcinku co narysujesz, to dostajesz. Tutaj mamy rzecz, którą mamy narysować.
I musi...
Mogę ją od razu zobaczyć?
No możesz, możesz.
Dobra, o!
O!
O! Ja uwielbiam Pokemony! Muszę to narysować dobrze, czyli okej, mamy narysować i ten kto lepiej, czy to ładniej, śmieszniej, lepiej.
Tak, ja będę oceniał.
Ten, kto fajniej po prostu, stary.
Dobra.
I macie na to siedem minut. Czas, start.
Chłopaki, to jest najlepsze, co można wygrać.
Ej, zarąbiście, od razu mi się przypominają stare czasy, jak, rysowa- jak robiliśmy ten odcinek.
Bądź...
Na starej hali, pamiętacie jeszcze widzowie, kto pamięta, niech zostawia suba, naprawdę.
Będę mnie rysował żółtą kredką na białym papierze.
Miłosz, dziękuję ci za twoje cenne rady. <laughs> Z pewnością ich posłucham.
Minęła jedna czwarta czasu. pięć minut wam zostało.
Co?
Ja pierdzielę. Patrzcie.
Uuu, uuu, on ma jakieś emocje, podoba mi się.
No.
Kurde, Zipek jest mocny. Zipka będzie ciężko przebić.
Jakby Pokemony istniały naprawdę, to jakiego Pokemona byście chcieli?
Ej, bo ja go nie widzę, stary, tylko tak sobie do siebie wziąłeś.
Jako starter?
Wiesz, ja też to kiedyś kminiłem, chyba każdy miał taką rozkminę. Jeden Pokémon, jaki byś chciał mieć. Ja bym chyba wziął Eevee. Ej, widzowie. <laughs> Jakiś dziwny ten Pikachu wyszedł.
No ja coś takiego.
Taki piorun chyba, nie?
Ta.
Tak, z czarną końcówką.
I zygzak.
Nie ma, nie ma, nie ma czarnych punktów.
Właśnie, właśnie.
Nie ma, Mandela Effect, no.
Mandela Effect. Mandela Effect. Każdy to chyba zna. Ale miał!
To się myli przez to, że ma na uszach czarne.
Nieprawda, ogon też miał, stary.
Dwie minuty.
No najgorsze, że ja nie chciałem tylko samego Pikachu narysować. Ja właśnie miałem pomysł na to, żeby zrobić tutaj całą krainę. W tą stronę chciałem zaatakować Miłosza, żeby wygrać to. A kurde, nawet nie zdążę zrobić Pikachu.
A Zipek nie skończy na czas, ale numer.
czterdzieści sekund zostało.
Co ty, zdążę. Teraz speed. Szybki.
Ale ten też jakiś taki rogasty wyszedł, zobacz, taki dziobo, dziobła narysował. I te oczy też stare takie kurwa. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odkładamy wszystko.
Jest! Prawie! Kurde, ale było blisko.
Zdążył.
Oj, Zipek dobrego zrobił w opór.
No dobra, pokażcie proszę swoje. Tak wygląda ten Pikachu.
No mój jest w pudełku.
Stary, twój wygląda był przejechany na ulicy. <laughs> Nie, czemu ten Pokeball jest różowy w ogóle?
No bo nie było czerwonego.
Wprowadzasz ludzi w błąd, stary, no jak możesz, no zrobiłeś końcówkę ogona czarną.
A Zip, a ten, a Ernest początek.
<laughs> Ej, Ernest narysował grubego, żeby mi się przypodobać chyba. U mnie, u Piotrka mnie sprzedaje, wiecie co mnie sprzedaje u Piotrka? Te oczy, one są, naj,
No.
Tak.
one są najbardziej, ta mimika jest najlepsza u Piotrka.
No. No, to prawda.
Ale on tu nie ma zgiętego oczka.
On ma taki pyszczek podniesiony jakby, nie? Ja to tak rozumiem.
Kurde, no i tak jak mówię, no Zipek ewidentnie...
Dobra, chyba wiadomo, no.
Idzie, idzie do ciebie tutaj nagroda.
Jest, ale zarąbiliście!
Ej, mój jest takim trochę naziolem.
Jakie zajebiste, ty!
Uuu,
To jest normalnie...
Fajne, no.
on jest taki w gablocie.
Uuu.
Kurde, ale jeszcze Zipka ma takie zajebiste kolory,
No.
No, to mówię wam, przez tą kredkę, ona jest zarąbista.
ten y, Pikachu. Nie no, i tak masz najlepszego, ale kurde, ciekawe jakbyś narysował tymi kredkami, jakby wyglądał.
Uuu.
O, super, no.
Fajne, co? Ej, mogliśmy to rozpakować przed rysowaniem. To się w dodatku nie rusza.
Co?
O.
<laughs> Na drugą rundę daję wam chłopaki dziesięć minut, bo może być troszeczkę trudniejszy rysunek.
Aż tak?
Okej.
Aż tak?
Uwaga, podnieście sobie.
Sobie to...
O, Steve z Minecraft.
O! Co to jest tutaj? To jest portal do Endu?
Tak!
Część portalu do Endu.
Tak.
Część portalu do Endu.
A musisz złożyć ich dużo, znaleźć, tak? To się zbiera.
Musisz zebrać. Ty?
Czas start, tak, dziesięć minut.
Możesz? Możesz?
Wiktor znowu pudełko rysuje.
Ej! To było mega chamskie, Wiktor.
Tak wygląda, widzowie, ten zestaw.
Miłosz, możesz nie przeszkadzać.
Będę przeszkadzał.
Właśnie, no. Kurna!
Wiecie, to jest dość prosty rysunek, więc tutaj szczegóły się liczą, nie? Czy w trzy D go pokażecie w ogóle, czy, czy w dwa D, to też jest ważne, nie?
Jak w trzy D? Ja nie umiem rysować w trzy D, stary.
Zaczyna się.
Nie no, że wiesz, że przestrzennie możesz go narysować, nie?
No ta! Zestrać się mogę, stary, równie dobrze.
Ale skupienie jest, widzę.
Pełną parą, każdy chce wygrać.
On ma taki nosek jakiś taki lekki, ba, ale ten nosek to boję się, że mi może cały obrazek zepsuć.
Ej, ciekawe, czy nasi widzowie narysowaliby ładniej Steve'a z Minecrafta niż wy.
Na pewno.
Na pewno. Na pewno.
Może niech narysują w ogóle.
Bo oni już, oni już trenowali na pewno więcej razy niż my rysowanie Steve'a.
Mogą narysować widzowie Steve'a z Minecrafta i wstawić albo na TikToka, albo na Instagrama i oznaczyć t skład kropka p l albo Tritsusa.
Dokładnie.
I w sumie możemy kupić drugiego takiego i jak kto najładniej narysuje, to mu wyślemy.
Mój taki rudy wyszedł, bo nie mam niestety brązowego markera.
To bo ty Alex rysujesz.
Tak, no.
Ej, widzę, że mocna, mocne, zawo- mocne zawodnictwo tutaj będzie chyba.
No nie wiem, ja w tej rundzie w ogóle się nie staram, stary. Dlatego, że jest w trzy D, więc ja się poddałem na starcie osobiście.
No ale Wiktor nie robi na przykład w trzy D, widzisz, i mu le- dużo lepiej idzie niż ty.
<laughs> Jak mu powiedział już.
Dzięki, Miłosz. Teraz to już w ogóle się nie mam motywacji.
Zostało wam sześć minut.
To nie obchodzi.
Kurde, chciałem zrobić yy, demencję.
Demencję?
Demencję? Stary, ty masz demencję, jak tak patrzę na ten rysunek.
Free demencję.
Dobra, trudno, wyszedł z jakąś bronią.
Wiesz.
Zostało pięć minut, chłopaki.
Jego koszulka jest bardziej zielona czy niebieska?
Hmm, bardziej niebieska bym powiedział.
Tak? A bardziej taka niebieska czy taka niebieska?
Gdzie ty tu masz zielony, stary?
Taka bardziej.
Ja mam wrażenie, że on próbuje przekupić Miłosza.
Stary, no narysował mu rude włosy, także Wiktor jest i tak na, na przegranej pozycji jak na razie.
Miło.
Dobra, Miłosz, powiedz szczerze, co muszę zrobić, co muszę dorysować do tego, żebym wygrał?
No już wygrałeś.
Miecz. Miecz musi mieć. Co to jest za plan, Ernest?
No ja nie rysuję Steve'a, od samego początku nie miałem planu, żeby rysować Steve'a tak ogólnie, nie?
O, ja wiem, co ty robisz.
I on... I on się pali?
To jest Herobrine pewnie.
Nie. To jest Herobrine, no.
Herobrine.
Miłosz, czy ty kiedyś grałeś w Minecrafta?
Nie, znaczy...
Ej, dobry pomysł, stary.
Grałem, ale nie, nie wiem, co to jest Herobrine.
Nie bałeś się Herobrine'a nigdy? Nie miałeś koszmarów?
Ja przestałem grać w Minecrafta raz na dwa miesiące, bo tak się bałem Herobrine'a.
Ja też się bałem Herobrine'a. Dobra.
Zostawię wam trzy minuty. Jakbym miał rysować Steve'a, to bym już zaczął mu rysować nogi na waszym miejscu.
Dobra, ja skończyłem. A jeszcze Miłosz chciał miecz. Dobra, niech będzie.
Ale miał być miecz, a nie gałąź.
Stary. Aż mi marker pada.
trzy, dwa, jeden. Koniec czasu.
Zipek O P.
Pokażcie mi proszę swoje.
Zipek O P.
Najpierw Ernest.
Proszę, oto scena przywołania Herobrine'a.
Scena przywołania Herobrine'a, no dobra.
No i Steve zabija świnie.
Ej, to niedobry content, stary.
Na obiad. Trzeba mieć co jeść, nie?
No fajny.
Ej, ładny.
Wiktora też w sumie ładny. Hmm. Szkoda, że tak wszystko, szkoda, że tak wszystko po, pomazałeś na koniec, Ernest, bo twój był moim faworytem, dopóki go nie pomazałeś tak.
Współczuję ci.
Nie, stary, bo teraz on się pojawia z otchłani, stary, zobacz.
A pokaż swój.
Denerwuje mnie, że on ma taką krótką tą rękę jedną. Znaczy właściwie obie chyba ma krótkie.
No, to prawda. Obie ma krótkie. No, proporcje nie zachowałem.
Ale tak to byłby naprawdę zarąbisty, nie?
Kurde, no komu to dać, no?
O!
Daną.
O.
Danon, który obrazek ci się najbardziej podoba?
Po prostu.
Jakbyś miał wziąć do swojego pokoju i zawiesić na ścianie, który?
Trzy.
No nie no, zipka, zipka, ale tak łamane na to, bo ja lubię abstrakcję.
Mi się, mi się to drzewo bardzo podobało, jakbyś, nie, jakbyś tego nie pomazał, to byś miał stary na spokojnie, mi się podobało mi się.
No, czyli Zipek wygrywa, rozumiem.
Serio?
Tak, no znowu drugą rundę wygrywa Zipek.
W P. Zipek.
To naprawdę działa, on trzyma ten miecz! No i git.
Kolejna runda.
A, o kurwa, ała.
Na kolejną rundę daję wam trzy minuty.
Co?
Co?
Podnieście.
O
O nie.
Nie mam
nie!
Na to potrzebna jest co najmniej godzina, stary, żeby oddać
czerwonego markera.
Tak, no to prawda.
te detale.
Co, rysujemy.
Ale pamiętajcie, że kto najlepiej narysuje, ten wygrywa i musi ją zjeść wtedy.
Okej, dobra.
Czas, start.
Musi ją zjeść?
No ugryźć.
Skończyłem.
<laughs> Wiktor ma chyba bardzo ochotę na tą papryczkę.
To jest pierwsza runda po prostu, gdzie możemy wygrać z Zipkiem, więc chcę to bardzo dobrze wykorzystać.
Ej, też tak zawsze robiliście?
Co?
Że zjadaliście kredki?
Przeleciało.
Cie. Co ty robisz?
No też, też, też tak zawsze robiłem, że posypuję się, a potem palcem rozmazujesz.
Doprawiasz mi chili? A potem się wciąga. A, okej.
Teraz palce.
Kurwa! Znaczy kurcze pieczone.
Zipek, zostaw palca, zabierz go od Ernesta.
Kredkami Zipka się szybciej i lepiej maluje.
No, no, no ja wam mówiłem.
Pff, taki game changer to jest, nie?
No tak, naprawdę.
W dwie sekundy mam pomalowaną, a tak to bym się ten...
No, myślisz, że czemu mój Pikachu tak dobrze wyszedł i był taki widoczny?
Nie no, stary, ja bym nie, na, nie narysował lepiej Pikachu. Prędzej tego Steve'a bym lepiej narysował niż Pikachu, stary.
<laughs> Co jest grane?
No, to jest taka paruwa, Ernest.
No bo patrz, nie, od, od tej perspektywy. Ona jest tutaj w opór gruba na środku. Ej, gdzie, gdzie położyłeś tą? Bo nie widzę, stary. Która jest prawdziwa?
Ojej.
Dobrze, proszę pokazać. Zipek najpierw. Mi się to podoba. Ja to uważam, że to jest sztuka nowoczesna.
Ej, Zipek chyba najlepiej.
Co wy gadacie?
Tak, też mi się wydaje.
Nie ma
Stary,
Zipek chyba
opcji.
nasze,
najlepiej.
Nie ma opcji.
nasze są takie bez pomysłu.
O, Wiktor, jak ładnie.
Bezna- ale beznadziejne my zrobiliśmy.
No my takie same zrobiliśmy,
Wiktor, jak ładnie.
Mega brzydkie.
tylko twoje się wyróżnia.
Ernest, jak ładnie.
Zip, zi, i Zipek jaka pomysłowość
Ja.
Tak.
też, nie?
Ja.
Ja myślę, że Zipek wygrał.
Potrzebujemy żaby chyba do ocenienia tego.
Nie, stary, myślę, że to jest bez, bezprecedensowe po prostu, nie?
Na jakich kryteriach to mam oceniać? Na to, co bym najchętniej powiesił w pokoju?
No, no... Tak, no.
No tak jak na początku.
No to to jest wtedy dla mnie sztuka nowoczesna i to bym powiesił w pokoju, nie?
Najfajniejsze.
O, no, dokładnie.
Ale nie odwzorowuję najlepiej papryczki.
No dobra, no ale Zipek wygrał, no znowu, no.
Ale z drugiej strony wasze też nie odwzorowują dobrze tej papryczki.
No właśnie, no.
Tutaj najbardziej chyba zbliżone jest dla Wiktora.
No a my wszyscy.
Ale myślę, że Zipek powinien wziąć gryza, na wszelki wypadek.
Dlaczego?
Każdy powinien wziąć gryza, bo wszyscy bardzo ładnie się postaraliście.
Ej.
Weźmy gryza i gryziemy razem.
Chyba tyle aż?
Dobra.
A to nie jest ostra papryka.
O.
Wiktorek, jesteś odporny na ostrość. Taka ostra ta papryka.
Mm, dobra, patrzcie. Dobra, prawda jest taka, że ja najlepiej rysuję, dawaj.
Ale ostre, omg.
O kurwa! O, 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 o!
<laughs> Bo w nasionach jest ostrość, czyli jednak to była chili.
Stary, to jest...
Wygrałeś to, weź chociaż końcówkę.
No jest końcówka, możesz ogonek zostawić.
O kur... W tej rundzie.
Kolejna runda i tutaj nagrodą jest, patrzcie.
O, proszę bardzo.
To jest nagroda? O nie.
Deseczka.
Ile mamy czasu, Miłosz?
Zajebiście.
dziesięć minut. Uwaga.
A to jest mega ciężkie do namalowania.
Czas start.
No, to prawda.
Kurde, Miłosz, ciężkie dałeś. Wiesz, że ja mam tylko jeden talent. Że jestem dobry we wszystkim, ale akurat w malowaniu nie aż tak.
Ale spoko, stary. Pamiętaj, że zawsze walczysz przeciwko Wiktorowi, nie?
No prawda, niestety.
Ale chamsko.
Niestety się z tobą trochę zgodzę.
Kolory ładne dobierzcie po prostu, bo ja na kolory patrzę też mocno.
Kolory? Ja myślałem, że kolory się nie liczą.
Tak. Kolory się najbardziej liczą, stary. No tutaj widzę, że jest precyzyjna, precyzyjny rysunek jest.
Staram się, nie? I robię to specjalnie dla ciebie.
Dziękuję.
Ej, weź rączkę, bo ja nie mam miejsca, stary, muszę wyjeżdżać.
No, <laughs> to prawda, Wiktor na takim skrawku rysuje. Ernest rozwalony na środku.
Czekaj, bo końcówkę koloruję. Ej, ta bluza to jest unikat. Ich już nie
No,
Ej, bez kitu, uważajcie na te
ma nigdzie. O kur...
<laughs> no unikat, stary.
Markierem, ale będę wiedział, która jest moja.
I Zipek się chyba obraził, że cały czas wygrywa, stary.
On mógłby teraz pójść, już nie wrócić, jakby wygrał.
One hour later.
Stop!
No jak stop?
Koniec czasu. Ko ko e. Dobrze, proszę pokazać swoje deski.
Mam dość tej zabawy.
Miłosz, bądź szczery.
Czekaj. Ernesta jest taka, Wiktora jest taka, to tylne kółko odjechało, mam wrażenie.
Troszeczkę. A zwycięzcy?
Kupa.
Kurde, Zipek jakie traki dobre zrobił.
Tak jo.
No traki zrobił precyzyjne, ale jest niepokolorowana, stary, i ma dziwny kształt i nie ma najważniejszego, czyli tego wzorku, nie? Ja myślę, że jest ex aequo wy, ale kto zrobi jakiś fajniejszy trik na tej desce tutaj, to wygrywają.
Gramy na najłatwiejsze triki, stary. To jest pierwszy.
Wow.
E, dokręcony, jeszcze raz.
Ale weszło, odjechane.
No jak? Było sto osiemdziesiąt.
Ej, czyli Wiktor na pierwszym triku Polek?
No najwyraźniej.
No masz jeszcze szansę jedno, dawaj. No stop.
Dawaj, jeszcze jedna, ale o całe sto osiemdziesiąt.
O nie no, zrobił. Dobra, to teraz ty proponuję.
Dawaj, teraz ty zadajesz. Co moje kole?
Dobra, stary, oddaję walkower, już mi się nie chce grać.
Wygrałem deskę!
Nice.
<laughs>
Okej, ta runda będzie specjalna dlatego, że pokażę wam coś na krótki okres czasu, na przykład na dziesięć sekund, piętnaście sekund.
Nie ma czegoś takiego jak okres czasu.
To nie żart dlatego.
Dobrze, pokażę wam to na chwilę, na jakieś piętnaście sekund.
<laughs> To na chwilę czy piętnaście sekund?
Na piętnaście sekund.
Stary, zdecyduj się w końcu.
Na dwie i pół chwili pokaż.
I będzie...
Boże, bo nie, my nie będziemy tak...
Na dwie i pół chwili.
Jezus! Pokażę wam, będziecie musieli zapamiętać, co to jest i narysować to w ciągu pięciu minut.
Trzy, cztery.
Eee, eee, eee!
Ej, no ja nadal nie widzę.
Ja jeszcze nie. O mega.
O, police.
Kurde, to będzie trudne, no.
Dobra, minęło piętnaście sekund. Jeszcze widzom pokażę, jak to wygląda, widzowie. Zamykamy. Macie pięć minut, czas start.
Nie, no co jest?
Ja. Nie wiem.
Ja też już nie.
Nie wiem, stary. To było Lego, nie? Ale już nie będę rysował, że to w pudełku Lego czy coś.
To był po prostu radiowóz policyjny z Lego i tyle, nie?
No właśnie dlatego rysuję po swojemu. Tak nie z pamięci nawet.
Ja. Coś tu poszło ewidentnie tak, stary. Patrz, jaka płaszczka. Trochę mi to Biedronkę przypomina.
O nie, jaka płaszczka, faktycznie, jakby był zmiażdżony, stary klocek.
Tak, no.
Musicie trochę zaimplementować też klocków Lego w tym, nie? To nie może być po prostu radiowóz, radiowóz.
Niestety.
Trzy minuty jeszcze macie, także spokojnie.
Mm.
Spokojnie! Trzy minuty.
Kurna. Ty, nie wiem, jak narysować samochód w trzy D.
No rysuj go w dwa D, stary, może być od boku.
To będzie złe.
Ja pamiętam, że on miał coś takiego tutaj, jakieś takie, takie skrzydła jakby na przodzie.
Miał, no. Ten tył miał jeszcze.
Gdzie reszta tych kredek?
Może w piórniku, stary, T-Składu na tsquad kropka p l, który jest dostępny. Patrz, ile masz miejsca na inne jeszcze przyrządy, nie?
No, strasznie. Tutaj też są flamastry. Wow, wszystko tu znajdziecie. Tak jak na tsquad kropka p l.
Ej, ale piórnik przychodzi pusty jakby co. Dobrze.
Ja nie zrobię tego lepiej.
Okej.
I tak to przegrałem.
Lego.
<laughs> Stary, trzy podejścia do tego miałem, już za mało czasu.
Ile mamy czasu jeszcze?
trzydzieści sekund.
Ja! To jest nie do zrobienia w trzydzieści sekund!
Koniec czasu.
Nie, to...
Nie, no jak no?
Dobra, proszę mi pokazać wasze dzieła. Yy, tutaj już widzieliśmy. Tutaj jest takie, tu jest takie.
No, według mnie Ernest, to runda Ernest.
No pytanie, kto będzie miał więcej szczegółów po prostu, nie?
Kurde, no. No, Ernest ma ten grill z przodu, co jest dla mnie mega wybijający się, nie?
Ogólnie rysunek jest ładniejszy. No. No.
I siedzi w środku ludzik, tak jak tutaj.
Ale nie ma napisu police na
Ale no ma na górze.
Ale mam na górze.
boku. Ale na górze nie ma.
No na górze też nie ma dwukolorowych świateł.
A jest police tu.
Ale ty nie masz, ty nie masz okrągłych świateł na dole takich.
I nie masz tego, co ja.
Ale mam grilla.
Ale na ani jednym z was i moim też w sumie nie widać, że to jest Lego.
No a jak byś zrobił, że to Lego, stary, to trzeba mieć już talent, serio.
Trzeba napisać Lego.
<laughs>
<laughs> Na pewno.
To prawda, Wiktor wygrywa.
No, mnie...
Wiktor, sorry.
Dobra,
Masz rację,
Z Wiktora najbardziej wygląda
masz, masz
masz rację.
jak Lego.
rację, masz rację, stary. Twoje jest, twoja runda.
Tylko wiadomo, że to jest Lego, no.
G G S.
Dobra, więc dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się w kolejnym. To na tyle. Na razie. Trz.